Tak więc witam wszystkich bardzo serdecznie na openingu 29 skrzyneczek z Overwatcha, normalnych. Oczywiście opening jak zawsze jest na live'ie. Spoko, Max. Dobra, leci pierwsza skrzyneczka. Mamy dwa niebieskie. Jest hajs, więc jest dobrze. Będę miał na skiny w tym eventowe, które niedługo będą. Za parę dni. Dobra, leci kolejna skrzyneczka. Mawe Lolek wita YouTube'a. Również go witam. Poza to jest. Poza zawsze może być. Znowu dwa niebieskie. Ciągle po dwa niebieskie lecą. 26 skrzynek. Liczę chociaż na jedną legendę. I na hajs. Ale nie ciągle niebieskie. W sumie ona spoko dosyć wygląda. Dobra, później zobaczę te pozy, bo nie wiem, jaką ja mam aktualnie.
Chcesz, żeby ktoś cię położył spać?
W sumie spoko kwestia. Dobra. Leci kolejna skrzyneczka. Znowu tylko jedno niebieskie. A do Hanzo nie chcę akurat. Mamy skina tego legendarnego. Młody mistrz. Dobrze mówię? Młody Hanzo, sorry. Wiem, że jest młody mistrz i właśnie młody Hanzo. Dobra, leci kolejna skrzyneczka. Jest fioletowy. Albo różowy. Nie byłem pewien, ale dobra. W sumie prezentacja zagrania może być. Tym bardziej, że do niego nic nie miałem. Więc jak dla mnie spoko. Dobra, kolejna skrzyneczka, numer 22. I jest niestety znowu tylko niebieski. Jak na chwilę 7 skrzyneczek i ani jednego złotego. Trochę słabo. Tym razem znowu tylko jedno niebieskie. I same graffiti. Graffiti później patrzę sobie. Jak nawet nie na live'ie. Dwa niebieskie znowu. O, ale hajs jest. Więc jest spoko. To graffiti dosyć spoko wygląda jak na moje. To jest do żołnierza pewnie. Pewnie na pewno. O! Dwa różowe, albo fioletowe. O! Do niego spoko. Do niego ostatni mi skin dropnął, legendarny, więc jest dla mnie spoko. Zagranie jak zawsze na propsie. I hajs 150. Już mam 1900. Już 10 skrzyneczek poleciało. Jak na chwilę 3 fioletowe poleciały.
Do niego prawie nic nie mam. Do niego bym mógł mi jakiś skin polecieć, albo do Mercy właśnie. Bo do Mercy żadnego skina nie mam. O, jest legenda. I co to jest? Nie gram Bastionem, ale skin chyba jest ładny. Jak ktoś gra Bastionem, to może mi powiedzieć, czy ładny skin. Bo dla mnie dosyć spoko on jest. Wygląda. Spoko. Ranger. Mogę zagrać tą Divą. Teraz niebieskie. Jedno niebieskie i same graffiti. Znowu jedno niebieskie i tym razem nie są same graffiti. Dobra, niech będzie. Twój czar, Lolek. Czary mary, czary mary, mawe Lolek daje legendary. Boże, legendary! Widzisz? Nie zadziałało. Przez to, że źle powiedziałem. Czemu powiedziałem legendary? Dobra, muszę jeszcze raz powiedzieć. Czary mary, czary mary, mawe Lolek daje legendę. Czemu legendary wtedy powiedziałem, to ja nie wiem. I teraz nie wyszło. Spoko, Kaczmar. Kaczorowski, sorry. Mylą mi się coś już. Chyba nie jestem niewyspany, ale nie wiem. Dobra. 50 kasy. Jak na chwilę dosyć słabo. Jedna legenda. Zawsze coś, ale z 29 skrzynek na chwilę jedna legenda. Znaczy, jedna na 29 skrzynek. To jest dla kogo? No i go miałem puszczę, a ładnie dosyć wygląda to.
Barbarzyństwo.
Do niej akurat mamy wszystkie kwestie. Jeszcze 11 skrzyneczek. Jeszcze szansa na legendę jest. I jest legenda! Nie narzekam na hajs, nie narzekam. Z tego powodu, że hajs właśnie chce na skiny eventowe, jakbym chciał jakiś, abym nie wyleciał z żadnej skrzynki na koniec. Więc dla mnie spoko. Jeszcze 10 skrzyneczek. O, dwa fioletowe. Jest hajs i zagranie. Nie, poza. Spoko. Dobra, jeszcze 9 skrzyneczek leci. Są dwa niebieskie, w tym jest kasa. Może dozbieramy do 3000 razem.
Znowu jedno niebieskie. I zero powtórek. Ciągle bez powtórek mam, więc jest dosyć dobrze. Bo będę miał 100% tych dostępnych skinów, które mogę mieć. Nasze graffiti. Teksty są spoko. To nie wiem. Zobaczę później tą pozę, jaką ja mam aktualną. Znaczy wiem, jaka nazwa, ale nie pamiętam, jak ona wyglądała. Dobra, jeszcze 5 skrzyneczek zostanie po tym. Jest jedno różowe. I jest to emotka. Bastionem nie gram, ale emotka zawsze spoko może być. I poza. Do niego mam chyba z medalem, a nie jestem pewien. Mam do pary, wiem, postać z medalem. Jest złota! Do Sombry mam już skina tego eventowego. Więc trochę słabo. Ale... Sorry, do Symetry mamy legendarnego, tylko letniego. Jakby to była Sombra, to bym się cieszył. Pomyliło mi się przez tą rękę. Ale legenda zawsze na propsie jest. Dobra, leci dalej. Jedno niebieskie i białe. Powtórek nie ma. Nie wiem czemu. Czy to zmienili, czy co. Znowu tylko jedno niebieskie.
No, gdzie te oklaski?
Dobra, tu mam akurat już wszystkie. I zostały ostatnie dwie skrzyneczki. Czy będzie legenda jeszcze? Jedno niebieskie, to jest skin. Skina będę chciał kupić halloweenowego tego z dynią. Albo dropnąć. Dobra, ostatnia skrzyneczka. Liczę na legendę lub różowy skin. I czy wyleci? No niestety nie ma. Ani tego, ani tego. Hajs prawie 1000 wyleciał. Z tego co mi pamiętam. To miałem 1900. Your Face, witam cię na live'ie. I w sumie to koniec odcinka. Tego odcinka. Dzięki wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia na następnych live'ach lub odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.